Więc tutaj mamy nowe urządzenie od Cobbo i spróbujemy wyczyścić sobie trochę tutaj tego narożnika. Tutaj mamy rączkę sterującą. Łączymy sobie,
Tryb czyszczenia w wysokiej temperaturze. Proszę potwierdź przyciskiem na rączce.
potwierdzamy.
Rozpoczęto się.
I zobaczcie, zaraz będzie lało nam wodą. Pracuje wszystko. Leje wodą. Zaciągamy sobie pobór wody. Już wodę wyłączyłam. I teraz po prostu zasysamy tą wodę.
Wyłączony.
I widzicie, wszystko na...
Odkurzacz wyłączony. Proszę opróżnić pojemnik na brudną wodę.
I widzicie, tutaj włączamy wszystko na poziomie rączki. Dozujemy, wiadomo, że mam dużo więcej tego do wyczyszczenia, ale jak na razie zobaczmy jeszcze tutaj w zbiorniku na brudną wodę. A wiadomo, to był taki mały kawalątek, więc tutaj mamy do otwierania. I widzicie, tyle syfu nazbierało się z takiego małego kawałka, który jest praktycznie codziennie odkurzany, ale bez funkcji pary, więc na pewno polecam i będziemy testować dalej. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta z tego filmiku.